Szanowni Państwo, mam taką prośbę, żeby w, w, za, za tym głównym transparentem w pierwsze transparenty, które odnoszą się w jakiś sposób do telewizji Trwam się ustawiały takie transparenty, które są emblemata, wyłącznie emblematami grup politycznych, żeby w dalszej kolejności za tymi transparentami dotyczącymi tematu jakby problemu naszego. Bardzo prosimy. Tutaj ten transparent dość dyskryminacji telewizji Trwam bardziej do przodu poprosimy, tak? No tu. Poczty sztandarowe prosimy też na początek, tu zaraz za transparentem proszę ustawić poczty sztandarowe, tak? Tyś pod krzyżem syna stała, Tyleś matko wycierpiała, Maryjo. Przez swego syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, Ojcu w wierze daj wytrwanie, Maryjo. Przez swego syna konanie, Odmówmy teraz, jak nasi ojcowie, kiedy wyruszali na wojnę z bolszewikami, mieli modlitwę. Odmówmy dziesiątkę rożeńca. Dziś sobota. Odmówmy więc tajemnicę zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie. Odmówmy w intencji przyznania Telewizji Trwam koncesji na cyfrowe nadawanie. Odmówmy ją w intencji, żeby Polska znów była krajem wolnym, żeby był krajem w pełni niepodległym. Ojcze nasz, któryś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, błogosławionaś Ty między niewiastami, I błogosławiony owoc żywota Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, pełna błogosławiona jest błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami.
Zdrowaś Maryjo, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Matki słowa Kiwlecho. Pierwsza, starszy Symeon zapowiada Maryi, że miecz duszę. Ewangelia według świętego Łukasza. Proroctwo do początku Maryi było z pewnością wielkim cierpieniem. Maryja ofiarowała Bogu z wielką miłością Słowieczniczego, którego nigdy nie przestawała ofiarowywać w świątyni swojego serca. Wiedziała, że to dziecko bardziej należy do Boga niż do niej. Kiedy już ofiarowała Bogu swojego Syna, starszy Jezusa, starszy Symeon przepowiedział, że miecz przeniknie jej duszę. Ujrzy cierpienia swojego Syna, opuszczony, żeby w końcu umrzeć jak złoczyńca na krzyżu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Teraz Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Nie szargajcie naszej flagi, ludzie! Jak najniżej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Miłość. Chowaj pamięć imię Jezusa.
Boleść druga. Boleść druga, ucieczka do Egiptu. Ewangelia. Widzicie, ile Najświętsza Dziewica cierpiała, gdy Józef powiedział jej, że o świecie i uchodzi do Egiptu. Maria bierze bez wahania dzieciątko Jezus, zostawia wszystko. Dziecię umiało wreszcie umiało z zimna, a rodzice byli zmęczeni, przytłoczeni przez głód, zaniepokojeni podróżą do nieznanego kraju. Uciekając, myśleli tylko o ratowaniu dzieciątka Jezus.
Ojcze nasz, któryś w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas w pokuszenie, ale nas ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony Twojego Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między kobietami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między kobietami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Naszych praw, naszych wolności. Wolność. Walczyć o Nie oddamy wam! Telewizji Trwam! Nie oddamy wam! Telewizji Trwam! Nie damy wam! Wam! Nie damy wam! Telewizji Trwam! Nie oddamy wam!
Wolne słowo, wolna Polska, wolne słowo, wolna Polska, wolne słowo, wolna Polska, wolne słowo, wolna Polska, wolne słowo, wolne słowo, wolna Polska, wolne słowo. Proszę Państwa, prosimy, żeby podchodzić gdzieś tu bliżej od strony bloków, żebyśmy byli razem, żebyśmy byli, żebyśmy byli zwarci, tak jak zwarci powinniśmy być duchowo, tak i fizycznie.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrzech mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie proch i pył, krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Ojcze, ja mogę
Rady Radiofonii i Telewizji wniosku Fundacji Lux Veritatis o przyznanie koncesji telewizji Trwam na naziemne nadawanie cyfrowe, jak również brakiem jasnego i jednoznacznego uzasadnienia tej decyzji, wzywamy Krajową Radę do ponownej analizy wniosku i podjęcia decyzji zgodnej z oczekiwaniami opinii katolickiej w Polsce i na świecie. Gdyńskie środowiska katolickie patriotyczne oczekują od Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji stosowania przejrzystych działań zapewniających równe i sprawiedliwe traktowanie nadawców mediów elektronicznych. Stanowisko Rady Stałej Konferencji Episkopatu Polski dobitnie pokazuje, jak poważnym naruszeniem praw katolickiej opinii publicznej jest odmowa przyznania telewizji Trwam miejsca na przygotowanym multipleksie cyfrowym. Dziś wyrażając pełną solidarność ze stanowiskiem naszych biskupów, raz jeszcze apelujemy do Krajowej Rady Radiofonii o zagwarantowanie polskim telewidzom pełnej możliwości odbioru telewizji Trwam. Apelujemy o to w imię sprawiedliwości i odpowiedzialności, w imię praw katolickiej opinii publicznej i pokoju społecznego. Zwracamy się też z uprzejmą prośbą w imieniu Społecznego Komitetu Organizacji Marszu w Obronie Wolności Słowa w Gdyni o poparcie naszej inicjatywy do władz samorządowych naszego miasta, w szczególności pana prezydenta, który jest znany z umiłowania wolności słowa, oraz do Rady Miasta.
Zwłaszcza zaś do obecnych dzisiaj wśród nas licznych radnych. Okażmy odpowiedzialność i solidarność w tej ważnej dla Polski sprawie. I dlatego jeszcze raz powtórzymy, żądamy wolności, prawdy i pluralizmu w mediach. Żądamy powszechnego dostępu do telewizji Trwam w cyfrowym systemie naziemnym. A żądamy! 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 I apel, proszę Państwa, nasz został poparty przez następujące organizacje: Radę Oddziału Gdyni Zarządu Regionu Gdańskiego N S Z Solidarność, Akcję Katolicką, Biuro Radia Maryja Gdynia, Fundację Rozwoju Sztuki Dei Gratia, Klub Gazety Polskiej w Gdyni, Koło Przyjaciół Radia Maryja przy parafii pod, pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny w Gdyni, Kaszubsko-Kosiewskie Stowarzyszenia imienia
Wolności nie można tylko posiadać. Wolność trzeba stale, stale, stale zdobywać. A zdobywa się ją, czyniąc z niej dobry użytek. Jaki użytek z tej naszej wolności robimy dzisiaj my wszyscy, ale przede wszystkim jaki użytek z tej wolności robią dzisiaj ci, którzy uzyskali od Polaków mandat do sprawowania władzy w Polsce. Najwyższe, najcięższe dzisiaj grzechy to arogancja, to pycha i pogarda. Bo jakiej arogancji i pychy trzeba, jakiej pogardy, żeby zignorować, odrzucić, podeptać te miliony podpisów złożonych przez Polaków w obronie telewizji Trwam. Jakiej pogardy do ludzi, jakiej arogancji i pychy trzeba, żeby odrzucić ten podpisany przez miliony Polaków wniosek o referendum w tej tak trudnej, ważnej i krzywdzącej, niosącej ciężką, wielką krzywdę dla milionów ludzi, Polek i Polaków, ustawę referendalną, emerytalną, przepraszam.
Arogancja i pycha. Ikona Solidarności, laureat pokojowej Nagrody Nobla, wzywa premiera do spałowania pracowników i deklaruje, że sam spałuje dzisiejszego przywódcę, lidera Solidarności. Nie znajduje słów ubożenia, żeby wyrazić swoje uczucia, swój sprzeciw wobec tego, co się dzieje. Arogancja, arogancja i pycha ludzi, którzy powołują się na swoje rodowody solidarnościowe. Mieli takie fragmenty, epizody w życiorysie, ale dzisiaj niewpuszczenie do polskiego parlamentu na galerię przedstawicieli społeczeństwa, przedstawicieli Solidarności, do Sejmu i do Senatu. Czy oni nie widzą, nie czują, że wobec nas przekreślają swoje życiorysy? Arogancja i pycha. Ten marsz o wolność musi trwać i dlatego jestem szczęśliwy, jestem dumny, że jest, jestem z wami, że